Siemanko, witam Was na kanale M G N, najlepsze suple. Z racji tego, że ostatnia relacja przed pierwszą konferencją przed Clout M M A dwa spodobała Wam się, no to dzisiaj nagrywamy drugą relację z drugiej konferencji. Działo się bardzo dużo, wydarzyło się sporo na programach. Zobaczymy, czy dzisiaj na konferencji zadzieje się równie dużo. No i co? Zapraszam Was do oglądania. Z nami Tomasz Sarara, witam bardzo serdecznie.
Siemanko, witam serdecznie.
I powiedz mi szczerze, Tomek, czy jak ogłosili walkę z Jeromem Le Bannerem, Dawida Załęckiego, czy miałeś w głowie, że o, możliwe, że federacja w ostatnim tygodniu będzie do mnie dzwoniła na zastępstwo?
E, miałem tak duże O, że właściwie ich przed tym przestrzegałem, że przygotujcie sobie zastępstwo, ale teraz z ręką na sercu powiem, nie wiedziałem, że to będę ja. E, I właściwie kiedy już było te kilka na dziesiąt godzin właściwie do, do walki, to już nie brałem pod uwagę, że faktycznie zdarzy się to ponownie, a, a jednak się stało.
Mhm. Cieszysz się, że wskoczysz na ten pojedynek, no bo ws-, wskakujesz do walki z bardzo lubianym gościem w federacji, no i reprezentującym jakiś poziom sportowy.
Ale to właściwie to jest jedno z, z najważniejszych kryteriów, żeby to był zawodnik właśnie z, z jakimkolwiek poziomem, przepraszam, żeby to źle nie zabrzmiało, z dobrym, wysokim poziomem sportowym, to jest najważniejsze kryterium. E, a to, że się z większością, publi- że Dawida lubi większość publiczności, to mało tego, ja go w ogóle strasznie lubię, ale potrafię to sobie na tyle odizolować, że faktycznie gdzieś tam potrafimy przybić pionę przed, po, na, na robota polega, na, na czym polega.
Jeszcze dzisiaj oglądałem wywiad Dawida, u szalonego reportera. Mówił tam na pytanie odnośnie tego, że z kim nie chciałby zawalczyć, to mówił o tobie, że ta walka skończyłaby się pewnie w kilkadziesiąt sekund, bo ty jesteś na takim poziomie sportowym, że no nie ma sensu tworzyć takich zestawień, a nagle jest ten pojedynek.
Kurczę, podejrzewam, że Dawid też został przyparty niejako do ściany, no bo umówmy się, kiedy się walka sypie na, na, na godziny przed, przed wydarzeniem i dostajesz telefon, że słuchaj, bo nie mamy rywala, jest zastępstwo to, albo nie ma nikogo in-, innego, no to człowiek jest przyparty do muru faktycznie. Cały okres przygotowawczy idzie na marne, wyłożone pieniądze, niezarobione pieniądze, to wszystko gdzieś tam szybko trzeba umieć podsumować i, i decyzja pewnie, pewnie zapadła, a nie słyszałem takiej wypowiedzi Dawida, więc tym bardziej mi miło, tym bardziej go lubię, no i tym bardziej się utwierdzam w tym swoim przekonaniu, że jest naprawdę zajebistym gościem.
Ostatnie pytanie, jeżeli chodzi o przeciwnika niedoszłego Dawida. Myślisz, że to, e, tak zwana, jak Marcin Najman mówi, flaga Japonii, czy serio tam coś się wydarzyło? No bo to nie pierwszy raz, kiedy Jerome no, nie zjawi się na swoim pojedynku.
Eee, kurczę, no podejrza-, podejrzane jest to, że za każdym razem coś się dzieje, no umówmy się też tak, że metryka no nie ułatwia już właściwie Jeromowi gdzieś tam pewnie kolejnych ciężkich startów, treningów.
No ale podejrzane. No ja mu życzę zdrowia, oby to był farmazon, bo faktycznie gdzieś tam, żeby, żeby się nie, nie działo nic z jego zdrowiem, to jest najważniejsze, więc, więc wolę, żeby kłamał, niż naprawdę coś by się działo.
Ale ja uważam, że pojedynek fajniejszy niż wcześniejszy. Dziękuję bardzo.
A, to również dziękuję, tym bardziej się cieszę.
Dzięki. Dzięki. Ja zacznę od początku, od pewnego wywiadu, który niedawno pojawił się u szalonego reportera, na którym dostałeś pytanie, z kim nie chciałbyś zawalczyć, z kim nie chciałbyś stoczyć pojedynku, coś, coś w tym stylu. Wymieniłeś Tomasza Sararę, no i przychodzi walka z Tomaszem Sararą na zastępstwo, jak to się stało?
Tak, wymieniłem Tomka Sararę, bo akurat zadałem pytanie szalonemu na przykład. To tak samo jakbyś, że ja nie chciałbym walki wziąć z kimś takim, jak na przykładzie dałem, jak ty byś miał wyjść z Tomkiem Sararą. Mhm. Dlaczego? No bo Tomek Sarara, nie, nie ujmując tobie, zjadłby cię w dwadzieścia trzydzieści sekund max. I ja nie chciałbym do takiej walki wyjść. Mhm. Po prostu, żeby wyszedł, wiedząc, że wytrwam dwadzieścia sekund z takim kocurem, to mówię, bez sensu taką walkę dawać publiczności, bo po co? No dobra, ja skasuję pieniądze, on skasuje pieniądze, a publiczność będzie zniesmaczona, nie? Że tak wyszło, nie? No i on do mnie powiedział, a czy ty byś wyszedł z Tomkiem Sararą? Ja powiedziałem, no Tomek Sarara jest na tyle dobrym zawodnikiem, że myślę, że nie chciałbym z nim wychodzić. On powinien się napierdalać tak, jak się napierdalało z Arkiem Wrzoskiem, z, z kocur z kocurami. A dla mnie myślę, że to jest wysoka półka. Mhm. I mówię, no raczej chyba nie chciałbym z nim. A on mówi, ale byś co, nie wyszedłby z nim? Nie, no mówię, wyszedłbym, ale mówię, nie pchałbym się do tej walki. No kurwa, na drugi dzień dzwonią, ty, wywiad obejrzałem, na drugi dzień dzwonią. Dawid, yy, zła wiadomość, nie przyjechał. I mówi, mamy dwie opcje. Tomek Sarara albo ktoś jeszcze. I mówi, tamten jest gorszy, Tomek Sarara jest trzy razy lepszy. Z tamtym by miał łatwiej, ale tamtego nie trawię sympatią, nie darzę sympatią, ponieważ miał konflikt z moim synem. Ma go jeszcze chyba nadal. No mówię, nie, nie można dać zarobić takiemu komuś, więc mówię, biorę mocniejszego rywala i Tomka, nie? No i jestem.
Powiem ci tak, zjawiłeś się w przypadku w tym świecie, a dostałeś takich zawodników, żeby kurde nie pogardzili takimi zawodnikami ludzie, zawodnicy na jakiejś gali sportowej i to naprawdę na jakimś wysokim main evencie czy co-main evencie. Naprawdę masz przed sobą ogromne wyzwania.
No, wyzwanie myślę, że jest jeszcze level wyżej niż Lebaner. Mimo tego, mimo tego, że Lebaner był mańkutem.
Cieszysz się?
Znaczy, nie cieszę się z tego, bo kurwa miałem mieć Lebanera, więc nie mam powodu do zadowolenia, bo że uciekła mi walka po trzech miesiącach przygotowań się na Mańkuta. Teraz nagle dzisiaj miałem ostatni trening i ostatni trening sobie zrobiłem w normalnej pozycji, nie? A cały czas na Mańkuta się przygotowałem, więc to nie jest powód do zadowolenia. Ale no jest taka sytuacja, nie ma co płakać. Miał być mistrz z zagranicy, będzie mistrz z Polski, level wyżej, więc jest jak jest i trudno, no trzeba się napierdalać, nie?
A ty co sądzisz o tym, co się stało właśnie z tym wypadnięciem Jeroma Le Bannera? No bo to nie pierwsza taka sytuacja z tym zawodnikiem. No i chwila, moment do gali i nagle nie ma go. A wszyscy mówili, że zobaczycie, tak może być.
No co, no nie smak, no wiadomo, no Kurwa mówię, dlatego, nie, dlatego się nie cieszę z tego powodu wszystkiego, bo to nie jest powód do cieszenia się. Myślałem, że będę miał w swoim C V takie nazwisko jak Le Banner, co mało kto z Polaków, pięciu Polaków chyba tylko miał możliwość z nim walczyć. No ale cóż, dostałem taką szansę, nie doszło do niej. Nie wiem, może kiedyś, może coś się zmieni jeszcze w przyszłości, może naprawdę coś tam mu się stało na treningu, jakiś coś, cios nie taki poszedł, nie po jego myśli, coś się wydarzyło. No, trenujemy do ostatniej chwili, także ja też dzisiaj byłem na treningu, więc kto wie, no może Żerom wczoraj kurwa też miał trening, dostał kopa w łeb, dzisiaj poszedł do lekarza, się okazuje, że coś jest nie tak, ten wstrząs mózgu niby, nie wiadomo, no nie ma co gdybać. Miał być, wszystko było przygotowane, jeszcze dawał słowo honoru, że będzie. Może to się tylko przełoży w czasie, a może już nigdy go nie zobaczymy, nie wiem.
Ja nie wiem, cały czas idziesz z tymi liw- rywalami w górę, cały czas poziom sportowy idzie w górę, nie wiem, na kim ty skończysz, naprawdę.
Znaczy ja rywali nie szukam, takich mnie wybierają, wybierają, no dzisiaj mówię, dali dwa nazwiska, zastępstwo, no wiadomo, też nie chcą walki stracić, chociaż mojej, więc dali mi zastępstwo. No tak jak mówię, no wybrałem mocniejszego rywala, bo nie chciałem dać tamtemu zarobić, chociaż w normalnym wypadku powinienem wziąć słabszego, żeby łatwiej poszło. No nie, no wziąłem Tomka, Tomek jest mistrz również na poziomie, nawet lepszy od tamtego. Miał być mistrz, będzie mistrz, tyle że Polski.
Dziękuję bardzo.
Dzięki również.
Moje pierwsze pytanie do Remiego, witam cię. Jak ty wyhaczyłeś ten filmik ostatnio na tym roście z Albertem Sosnowskim? Bo naprawdę to było mistrzostwo.
Wprawne oko mojego przyjaciela. Dawid, pozdrawiam cię, żeby nie było. To on wyczaił, nie?
Naprawdę powiem ci, że nieźle, nieźle wyhaczyłeś. Nie spodziewałem się, bo ja nawet też sam tego nie, nie wiesz, nie wychwyciłem, nie?
Ja też bym nie spojrzał, ale wprawne oczy, nie? Co niektórzy mają.
E, jak to się potem, coś tam Albert do ciebie miał jakieś pretensje potem po tym filmiku, czy nie?
Nie, no przecież to było dla śmiechu wszystko. Jak mógł mieć, e, mieć pretensje, wiesz, to był śmiech, nie? To by było w żart, e, był to żart i, i udał się.
A jak ci się...
<coughs> Nie mógł mieć pretensji, no gdzie? Przecież wiadomo, że on tego telefonu nie ukradł. Jakby było wiadomo, że ten telefon zginął, to bym trzymał mordę na kłódkę, nie? No ale gdzie? No wiadomo, że Albert nie jest kurwa złodziejem, jest, jest mega gościem. Myślę, że e, nie znam go dobrze osobiście, a byłbym w stanie zostawić mu kilka tysięcy złotych i raczej by nie zginęły, nie?
Mhm.
Wygląda na uczciwego gościa, więc
A jak ci się podobało wtedy na tym roastie? No bo to był pierwszy twój roast takiego tego typu. Widziałem kurtka Marcina Najmana, legendarna, mandarynki przygotowane, naprawdę byłeś przygotowany.
kola, wszystko było, nie?
Kolka. Jak ci się podobało?
Fajnie, spoko, śmiesznie, tak to powinno wyglądać. Ten liść, kurwa, powinien nie dojść do skutku, wtedy by było fajnie, ale wiadomo jak to freak fighty, nie?
Mhm.
A tak to, to okej.
Ale tam chyba Adrian Cios to chyba nikogo w, nikomu w tym towarzystwie się nie podobał. Każdy miał do niego problem.
Nie, słabo jeszcze tym liściem trochę, nie mój styl, nie? Mi przegiął według mnie.
Mhm.
Gdzie Najmana lać, kurwa, po głowie, bez sensu. Chłop mu daje walkę, tak naprawdę robi układ w jego stronę, ja tam nikogo nie bronię, ale zrobił układ w jego stronę, w jego stronę, że dał mu walkę, tak? No, Bo mógł powiedzieć, nie daję ci walki i tyle, chłopie, mam dużo bardziej medialnych przeciwników wielu i, i tyle, nie? No ale chłop się słabo zachował.
Jesteśmy jeszcze przed konferencją. Myślisz, że dzisiaj będzie spokojnie, raczej na śmiesznie, czy jednak dymy się wydarzą? No bo ostatnio podziało się bardzo dużo.
Myślę, że śmiesznie i dymy. Jak ja będę, to będzie śmiesznie, nie?
A inni to dymy.
No zależy, nie? To śmie... ogólnie spoko było, śmiesznie, nie? Mhm. Trzeba to brać na śmiechy, a w sobotę już zrobić swoje. Chociaż coraz mniej mi się, kurwa, chce śmiać, bardziej już jestem naładowany, więc...
Jeżeli chodzi o twojego rywala, przejdźmy do pojedynku. Naprawdę utytułowany pięściarz, a jesteś, kurde, faworytem i to naprawdę bardzo, bardzo sporym faworytem w tym starciu. Zdziwiłeś się, jak zobaczyłeś te kursy?
Trochę tak, ale też... Yy... No co mam ci powiedzieć? Stawiają na młodość, zobaczymy. Ja zrobię swoje, kursy mnie nie interesują. Idę, wyjść, zrobić swoje i potem zobaczymy po walce.
Obyście dali fajną walkę i dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Dzięki, dzięki wielkie. Zobaczcie, co się dzieje tutaj. Do kogo mogła być taka kolejka ludzi? Do kogo? Tylko do niego. Cesarz polskich freak fightów, Marcin Najman. Klasa. Powiem tak. Jest z nami Marcin Najman i do nikogo nie widziałem tak wielkiej kolejki o zdjęcie na żadnej gali freak fightowej. Naprawdę, Marcin, jesteś teraz w sztosie.
Jestem cesarzem, ale cesarzem łaskawym. I bardzo szanuję wszystkich swoich kibiców i myślę, że to z tego wynika.
Słuchaj, dawno nie widziałem cię tak odpalonego. Czterech, trzech ochroniarzy cały czas przy tobie, żebyś nic nie zrobił Adrianowi. Co tu się takiego zadziało między wami, że to eskalowało do takich, kurde, wiesz...
Nie gadajmy o człowieku bez twarzy, nie, nie będę tutaj używał, ale doskonale wiecie, co on ma zamiast twarzy. Nie ma sensu wspominać nawet tego nazwiska.
Czekasz na to, na ten pojedynek bardziej niż na ten z Lizakiem, żeby...
Tak.
Bo z Lizakiem nie ma tej złej krwi.
No i dobrze, jest na sportowo, a druga będzie już nie na sportowo.
Będzie bity Adrian Cios?
Będzie.
Dziękuję bardzo. Z nami ambasador M G N, najlepszy suple, witam cię.
Musclegraphy Nutrition, najlepsze suple, kurwa, patrzcie na to.
Kurwa, jaka rzeźba. Witam cię.
Cesarz będzie rozwalony.
Cesarz będzie rozwalony, ale słuchaj, nie podobało mi się to, co się działo na tej konferencji. Cios zabiera ci, kurczę, troszeczkę takiego splendoru tutaj.
Ale ja i tak bym nie miał nic ciekawszego do powiedzenia, bo ja z Marcinem nie będę poddymiał.
Mhm.
Co o czym byśmy gadali o walce, to nikogo nie interesuje, to są freak fighty, to trzeba tych dymów, emocji. To plucie troszkę było przesadne, ale to jest, każdy ma jakiś tam pomysł na siebie i styl.
Ja to tak lubię się pośmiać, lubię se pogadać, ale nie mam takiego przeciwnika póki co, z którym miałbym realny konflikt.
Ale pośmiałeś się tam trochę, bo wiedziałem, że cały czas beka walona była.
No jak Najman go punktuje, punkt aż w pewnym momencie szkoda mi ciosa, było jak cała sala krzyczała wypierdalaj, to, to jest trochę zabawne, ale we frikach tak musi być, że y, muszą być ci antagoniści.
Ej, strasznie, co?
Tak jest, że są ci lubiani przez publikę i są ci znienawidzeni przez publikę i tak mu- będzie zawsze chyba.
Bo się, nawet ty się odezwałeś do ciosa jakimś jednym zdaniem i tam publiko już od razu, że pocisnąłeś ciosa, nie?
No. No, no, więc wiesz. Y, no ale on też sam sobie zapracował na taką opinię, no.
No tak.
Y, chociażby nie powinien uderzyć mm, y, Marcina ze względu na wiek. No kurde, y, nie bije się tyle, y, w ogóle nikogo się nie uderza z partyzanta, ale jeszcze tyle starszego gościa, <laughs> wiesz, jak mi się to przypomina, to jest zabawne, ale trochę nieładnie.
Ale tam ty, pamiętam, jak on go strzelił i twój śmiech jeszcze zaraz było słychać, jak się śmiałeś.
No. To znaczy po liściu, to aż tak się śmiałem, bardziej się śmiałem, jak Najman w niego wjechał ten i to tam już wybuchłem, bo...
A, wyjechał w niego.
O Jezu, znowu się biją.
O Jezu, dalej, dalej. Masakra.
No i to są te emocje, tego ludzie chcą. Y
No co, skupi się teraz Marcin na Adrianie, o tobie może troszeczkę, nie wiem, czy zapomni, pewnie nie zapomni, ale wiesz, na pewno wypadłeś mu trochę z głowy.
Tak, i na pewno będzie tym zajęty, myśląc o tym w walce swojej, dlatego mi będzie łatwiej.
Tak.
No, dzięki, pozdro.
Dobra, dzięki bardzo. Z nami Adrian Cios, witam bardzo serdecznie.
Cześć, witam ciebie i twoich widzów.
Chciałem ciebie spytać, co ci przyszło do głowy, żeby na programie uderzyć cesarza? Dlaczego?
Znaczy wiesz co, no tyle słów brzydkich, co padło gdzieś tam też z jego strony, wiesz, że jestem gównem, że jestem karykaturą, e, wiesz, że mnie rozjebie, jakieś dziwne takie, wiesz, teksty, e, no to w pewnym momencie rozumiesz, jeszcze kiedy, gdzie ja na przykład z kimś rozmawiam, on mi się mocno wcina, e, wiesz, próbuje robić awanturę, no to mówię okej, kurwa, no podszedłem i po prostu chlasnąłem lekko.
Mhm. Mhm. Lekko, na pewno.
Wiesz co, to nie było mocne uderzenie, tylko to siadło, kurwa, ja nawet...
No trzas, powiem ci, że poszło niezły, nie?
Jezus, ja, no, tak jak ci powiem, to było mocno nie, był huk, tak? No rozumiesz, że tam chodzi o to, że on po prostu jest, no nie wiem, ta jego głowa, kurwa, jakoś tak złożyła z moją ręką, że to po prostu się idealnie gdzieś tam połączyło i było, wiesz, boom, nie?
Mhm. Dobra, powiedz tak szczerze, wierzysz, że dojdzie do tej walki z Marcinem?
Tak, wierzę, wierzę, ponieważ coraz bardziej warunki się zmieniają z każdym dniem, coraz bliżej jesteśmy do dopinania takich warunków, że nie ma opcji, żeby się do tego, żeby to się nie stało.
No właśnie, możesz coś zdradzić, na jakich zasadach teraz to ma wyglądać? No bo wiadomo, że jest dwóch zawodników, może wygrać albo Marcin, albo Lizak. Czy dojdzie do walki na przykład z Lizakiem, jak Marcin nie będzie mógł wyjść do oktagonu?
Nie, nie jesteśmy ani ja, ani Lizak zainteresowani tym po prostu, tym, tym jakby zestawieniem.
Mhm.
Ja mam konflikt z Marcinem i ja chcę z Marcinem walczyć.
Ale nie wpływa na to fakt, czy Marcin przegra, czy wygra. Po prostu musi być zdolny do pojedynku i wychodzi do ciebie, tak?
Tak, tak, takie są już wstępne, e, wstępne ustalenia, jeszcze nie jest to podpisane, e, jeszcze, jeszcze jest to jakby negocjowane, są prowadzone rozmowy z federacją.
Okej, dobra, dziękuję ci bardzo.
Dziękuję bardzo, trzymajcie się.
Dzięki.
It's all original. It's all what? It's all original. It's all what? It's all original. It's all what? It's all original.
Zobaczcie, relacja dla M G N, spoko, trzeba zrobić, ale bratu zawsze trzeba pomóc.
Original. You never seen it like this. I got something you don't wanna miss. The best part, I got you on the list. All access pass on the wrist. So hands up, we gonna celebrate. First look, you do a double take. All day, every day, first place, trophy case, it's about to change the game. It's all original. It's all what? It's all original. It's all what? It's all original. It's all what? It's all original. Stop.
Z nami wujaszek Fericze, witam bardzo serdecznie.
Siemanko, cześć.
Jak nastawienie przed twoim powrotem? No bo nie widzieliśmy cię bardzo długo. Ostatnia walka z Piotrem Szeligą, od tej pory nie widzieliśmy cię. Pewnie cały czas na macie. Widziałem też na jakichś różnych materiałach, że cały czas trenowałeś, pomagałeś różnym zawodnikom z Unika. Jak forma, jak nastawienie i no i oczywiście, czy cieszysz się z tego powrotu?
Po walce z Piotrem Szeligą jeszcze był y, kickboxing.
A.
Walka wieczoru na gali charytatywnej. Całkiem fajna, taka trzyrundowa po dwie minutki. No, porozbijał mi chłop nielegalnymi kolanami nos, tak jak widać, piękny kartofelek, natomiast zoperujemy spokojnie w przyszłym roku. E, jeszcze miałem walkę charytatywną również wieczoru w M M A z e, Taksi Złotówą, więc tak wiesz, troszeczkę się działo.
Ale to jednak nie ten sam kaliber, co nie?
Tak. Doskonale mówisz, to jednak nie ten sam kaliber, nie te same emocje, natomiast ta walka podczas Cancer Fighters tam był naprawdę Mateusz Sikora, mocny chłop, pozdrawiam w ogóle Mateusza. Ym, nastawienie bojowe od chyba drugiego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, tak, to już ponad dwa lata minęło od takiej dużej gali. E, no, nastawienie bojowe, motywacja bardzo wysoka, jak zobaczyłem dzisiaj te kursy procentowe, jak tam, jak typują ludzie na Fortunie, że na mnie jest chyba tam, nie wiem, siedem procent, a dziewięćdziesiąt trzy procent chyba na Konrada Karwata. To jest motywujące, znowu jestem underdogiem. E, no chciałbym pokazać trochę więcej niż w walce z Szeligą i to mnie, to sprawia, że jestem zdeterminowany, zmotywowany. Już ten taki stresik fajny, pozytywny gdzieś we mnie buzuje. No i co, no dajmy dobrą walkę.
Czujesz trochę, że nie masz za bardzo nic do stracenia przy tym pojedynku, a bardzo dużo do zyskania, no bo Konrad jest uważany za bardzo dobrego frika.
Tak, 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 tak dokładnie myślę, że nie wiem, czy nie mam dużo do stracenia, bo jeżeli przegram i przegram, nie wiem, no powiedzmy w pierwszych trzydziestu sekundach, czy Konrad Karwat nie wypuści mnie z pierwszej rundy, no to dla wielu ludzi, fanów freak fightów, widzów freak fightów, to będzie informacja, że wujaszek Fericze być może nie nadaje się do tego, żeby się bić. Więc myślę, że mam bardzo dużo do stracenia, natomiast bez dwóch zdań mam na pewno dużo więcej do zyskania. Jeżeli udałoby mi się, bez względu na to, jakim wynikiem, czy to by był knockout, czy to by było poddanie, czy to będzie pełna walka trzyrundowa i wygram gdzieś na punkty jednogłośnie, czy niejednogłośnie, nie ma znaczenia. To myślę, że gdzieś ym, utoruję sobie takie miejsce jednak w tych freak fightach i to będzie poważny przeciwnik na, mojej koncie, na moim koncie pokonany jednak.
A czy wtedy ten knockout? No bo wracam cały czas do tego pojedynku, no bo to było na dużej gali z bardzo zasięgowym przeciwnikiem.
Czy wtedy ten knockout jakoś odłożył się na twojej psychice i na tym, jak się potem dalej pokazywałeś na treningach? Miałeś to w głowie cały czas, że na przykład bałeś się na sparingach wejść jakoś mocniej, żeby nie dostać kolejnego jakiegoś ciosu, czy coś w tym stylu?
Nie, zupełnie nie. Ja na sparingach i na przygotowaniach do Piotra Szeligi, które trwały siedem miesięcy ostatecznie, bo miało być osiem tygodni, zrobiło się siedem miesięcy, bo nas z jednej gali na drugą przełożyli. Przez te siedem miesięcy nie miałem żadnego knockdownu, nie miałem żadnego knockoutu, nikt, nikt mnie nie posadził, nigdy nie podłączył. Więc dla mnie, szczerze mówiąc, ten taki twardy reset, jaki zafundował mi Piotrek Szeliga, to, to była nowość. Nie miałem absolutnie żadnych obaw, nie mam po dziś dzień. Jeżeli są wymiany, to idę na twarde wymiany. Byłem teraz na obozie trzydniowym na Szyszka Camp M M A w Spale, piątek, sobotę, niedzielę sparowałem z różnymi, z małymi, z dużymi, z szybkimi, z wolniejszymi, z ciężkimi chłopami po sto piętnaście kilogramów. Tam też nikt mnie nie podłączył, nikt mnie mocno nie pocelował. O tym nie można myśleć. Skłamałbym, jakbym powiedział, że tam to w ogóle gdzieś mi tam nie kołacze z tyłu głowy, bo oczywiście się o tym myśli. Natomiast wychodząc do Ko-, do Konrada w sobotę nie mam zamiaru myśleć o nokaucie, tym bardziej, że śmiem twierdzić, że umiejętności stójkowe mam lepsze od Konrada, natomiast trzeba uważać na te ciężkie, e, ręce byłego strongmana, no i po prostu zrobić swoją robotę.
Ale motywacja chyba jest bardzo duża, żeby się pokazać.
M-, motywacja jest potężna, tego się nie da słowami opisać. Jestem bardzo taki, takiego nieładnego sformułowania użyję, podniecony tą walką, tak? To tam się we mnie tli bardzo mocno, już sobie wizualizuję to od kilku, moc-, od kilku dni ten mocny pojedynek. Znam mocne strony Konrada Karwata, miałem okazję z nim robić. Konrad zna moje, znamy swoich trenerów, nasi trenerzy też się znają. Myślę, że to może być fajny, ciekawy pojedynek. Mam nadzieję, że nie będzie nudny, że nie będziemy kalkulować, tak? Że ja nie będę kalkulował, żeby Konrad mnie nie obalił, a on nie będzie kalkulował, żeby nie dostać gdzieś tam w trąbę. Eee, no po prostu dajmy dobrą bitkę, jak ja to mówię, ogień w szopie.
Dzięki bardzo i czekam.
Dziękuję. Pozdrawiam.
Dzięki, dzięki bardzo. Z nami Laluna, witam bardzo serdecznie.
Dobry wieczór, witam bardzo serdecznie wszystkich.
Jak zawsze elegancja Francja jest.
Dziękuję. No musi być.
Słuchaj, Le...
Królowa jest tylko jedna.
Oczywiście, że tak. Słuchaj, Laluna, ja ostatnio gadałem z tobą po, e, po konferencji. Mówiłaś o tym, że już nie będzie takiego dymienia, będzie wszystko na śmiesznie i w ogóle.
Wypierdalam te słowa. Koniec, kurwa, litości w tym świecie.
Dobrze, właśnie, ostatni roast. Odpaliłaś się. Widać było, że jednak natura nie pozwoliła, żeby pokazała.
Nie natura, po prostu, kurwa, mnie zabolało. Te słowa, co ona do mnie wypowiedziała i za każde jedno słowo zapłaci.
Mhm.
I to grubo. Nie życzę sobie, żeby mi ktoś ubliżał, obrażał i chuj mnie to obchodzi, czy to był roast, czy to było, kurwa, na żarty, czy nie. Ja sobie nie życzę takich słów w moim kierunku i tyle.
Czyli zmieniło się już twoje nastawienie do twojej rywalki.
Oczywiście, niech wypierdala, będzie rozjechana.
Mhm. Ale już ogólnie będziesz starała się bardziej iść w tą stronę, czy będziesz znowu próbowała?
Ja jestem normalna, jak mnie ktoś nie naciśnie na odcisk. Ja mam krótki zapalnik. Ja weszłam, pokazałam, że chciałam do niej, dla niej dobrze na pierwszej konferencji, żebyśmy poszły jak normalne kobiety z klasą. Dojebała, no to idziemy na grubo.
A które, które słowa, której wypowiedzi najbardziej na ciebie zabolały?
Koniec tematu. Wszystkie. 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 No ten wierszyk to był frajerski wierszyk. Ja sobie nie życzę, żeby ktoś o mnie takie słowa mówił i czytał w moim kierunku i tyle.
Słuchaj, Laluna, ty ten pojedynek bierzesz jakąś taką twoją ostatnią szansę, czy coś w tym stylu?
Jaką kurwa ostatnią szansę, jak ja mam kontrakty na trzy walki?
A, okej, no to inna sprawa. Ale czy masz taką presję na sobie po, poprzez...
Ale mam presję, bo muszę wygrać, ale wzięłam sobie na przetarcie, na przetarcie ją.
Jeżeli chodzi o jej warunki fizyczne, no bo jest naprawdę sporych rozmiarów jak na kobietę.
No i niech se będzie wysoka.
Ciężko było znaleźć sparring partnerkę do te, właśnie na taką rywalkę?
Nie, tylko, ja mam tylko wyższych sparring partnerów. Mhm. Tylko. Ja nie sparuję i nie biję się z niskimi. Mhm. Więc ona dla mnie to jest nic.
Jeżeli chodzi o twoją wersję sportową, jakiej Laluny możemy się spodziewać w pojedynku?
Rozpierdol.
Mhm.
Idę do przodu i nie zatrzymuję się.
Czyli w sumie tak jak ostatnio.
No tak, tylko ostatnio kurwa mi ktoś uciekł, a teraz mi nie ucieknie.
A myślisz, że Agnieszka będzie uciekała?
No musi, bo ja jestem osobą, która wywiera presję. Mhm. Ja dziewczyny z Mistrzostw Polski zamykam na siatce. Więc co ona może zrobić?
Ostatnio właśnie widziałem, widziałem właśnie wywiad Denisa Załęckiego, który mówił, że ty masz taki charakter jak mężczyzna, że lecisz do przodu i nie boisz się.
No dokładnie i tak samo to zrobię. I jak poczuję moją presję i pięść na ryju, to się uspokoi wszystko. I...
Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję ślicznie.
Dzięki. Z nami Kamil Minda, witam bardzo serdecznie.
Cześć, witam wszystkich.
Widziałem ostatnio na zapowiedzi walki, był jakiś przebitka z parówką. Kiedyś pamiętam trener Mirosław Okniński na jakimś wywiadzie też pamiętam parówkę rozwalał. Czy to było właśnie inspiracja od trenera Mirosława?
Nie, bo to akurat byłem głodny, a teraz e, stawiam na sushi, byłem głodny, teraz sushi jem. Także to był tylko taki epizod.
Tylko ze względu na głód.
<laughs> To byłem bardzo głodny, byłem, mieli tylko parówki. <laughs> Przepraszam.
A jesteś głodny starcia z Denisem? Czekasz już na ten pojedynek?
Tak, jak najbardziej. Nienawidzę czekania.
Mhm.
Wolałbym, żeby ta walka się odbyła dzisiaj.
Słuchaj, ostatnio twój rywal miał z program z swoim, no może przyszłym rywalem, z Denisem Załęckim. Bardzo mocno się przy nich zadziało. Cieszysz się, że może odeszło to troszeczkę taki, wiesz, szum się zrobił wokół ich takiego przyszłego pojedynku, wokół nich, a troszeczkę taka presja tego wszystkiego, tych dymów i w ogóle zeszła z was?
No, wydaje mi się, że ten, ten panel, w którym my byliśmy, on, aktorzy te, tego widowiska przy, Sobotniego. No naprawdę nakręcają całą walkę, całą sobotnią galę. No i te dymy się tak kręcą, że naprawdę będzie gorąco. Już Denis Labryga sam nie wie, nie wie, z kim będzie walczył, ale najpierw to ja jestem w kolejce, no a Denis Załęcki będzie następny. Zobaczymy, czy w ogóle będzie w stanie po, po walce ze mną Denis jeszcze Labryga walczyć z Denisem Załęckim. Wiem, że, że, że już dawno się szykowali tej walki, ale w sobotę to będę ja na razie, także niech Denis Labryga nie myśli o Denisie Załęckim, bo jeszcze ja jestem tutaj, no nie, i ja trochę, trochę mu wybiję z głowy sporty walki, no nie.
Mhm. Jak dużo się zmienia u ciebie w kwestii przygotowania fizycznego, przygotowania mentalnego przed pojedynkiem na takiej gali jak Clout w porównaniu do pojedynków, które toczyłeś wcześniej na sportowych, na sportowych galach?
No różni się tym, że więcej obowiązków takich medialnych, ale to, to zaczynam do tego przywykać, bo, bo, bo jest tego dużo więcej, i, ale widzę też z tego plusy, bo większa rozpoznawalność, to, także to też jest potrzebne, bo niektórzy zaniedbują te rzeczy, a ja uważam, że, że, że to powinno iść w parze. Widzę duże zainteresowanie, ludzie mnie zaczepiają, robią sobie ze mną zdjęcia, to bardzo fajne i na, na plus uważam, że, że rozpoznawalność jest, powinna być teraz yy, iść równie yy, tak na wysokim poziomie, jak idzie ta sporto, ten sportowy poziom, no nie? A te, u nas federacje sportowe zaniedbują właśnie tą yy, rozpoznawalność, tą promocję zawodników i to nie idzie na plus. A tutaj właśnie w Federacji Clout mamy rozpoznawalność i dodatkowo poziom sportowy też mamy. Niektórzy zawodnicy mają taki wysoki poziom sportowy, także możemy z tego jak najbardziej skorzystać.
Czułeś kiedykolwiek do kogoś tak negatywne emocje, jak czujesz, czujesz do Denisa Labrygi?
Tak, czułem nieraz, no nie? No, ostatnio mój przeciwnik też miałem były podobne emocje i, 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 podobne, i podobny stosunek do niego, no nie?
A, okej. Mhm. Ale bardziej Denisa, czy bardziej twojego wcześniejszego rywala? Masz taki, nie darzysz taką sympatią? Jakbyś miał porównać to, jak się czułeś na konferencjach, jak się czułeś w walce, jak miałeś wtedy właśnie takie nastawienie, złość w stosunku do swojego rywala.
Porównywalne.
Porównywalne?
Porównywalne jak najbardziej.
Mhm. Myślisz, że pojedynek skończy się w podobny sposób?
Tak, też tak myślę właśnie. Tylko że no na pewno nie będzie to duszeniem skończone, ale bardziej nokautem.
Mhm. Mhm. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję.
Dzięki. Z nami Daniel Omielańczuk.
Ale ściągnij brzuch, żebyś to jakoś wyglądało.
Ja wciągnie... Nie muszę wciągać.
Ty musisz wciągać.
Chyba żartujesz, ty normalny jesteś, zaraz solówka będzie.
No ja zobacz. Na gorąco po konferencji cieszy cię to, że nie musisz się spinać na tej konferencji, jak się przepychać z Denisem słownie, tylko robią to inni.
No tak, cieszę się bardzo, bo nie chcę być kojarzony z takimi sytuacjami, z wykrzykiwaniem, bo całą karierę zachowywałem się jak sportowiec i chcę, żeby do końca tak zostało. Dobrze, to było to jedno pytanie?
Tak, to jedno pytanie.
No to dawaj tysiąca teraz.
Dziękuję bardzo. Witam cię, Denis Labryga.
Siemasz.
Słuchaj, Denis, nie...
Magnes?
M G N, najlepsze suple.
A, czyli magnes.
<laughs> Słuchaj, nie obawiasz się, że przez tę konferencję, przez to, co się działo ostatnio, twoje myśli...
Czyli magnes, bo przyciągacie swoich klientów. Już widzisz, jak to szybko, szybko, wszystko szybko, kurczę, się, się, się rozmyśla.
A... Denisa trzeba tutaj, kurde, do jakiegoś gościa od marketingu wynająć.
Nie, tak, tak.
Wracam do pytania. Nie obawiasz się, że twoje teraz myśli skupią się bardziej na Denisie Załęckim niż na twoim przeciwniku obecnym Kamilu Mindzie?
Nie, nie, mam tutaj Kamila z tyłu głowy, cały czas, wiesz, jestem skupiony na nim, wiem, że z nim wychodzę dwudziestego ósmego października już w tą sobotę do oktagonu. No i co, zrobimy dobrą robotę. I tyle, no, gość jest sportową, mocną postacią, fajnie, personalnie go kurwa nie lubię. Ma, ma za dużo słów powiedział, za dużo sztucznych dymów wobec mnie kierował, nie miał do tego powodu. No i co, powiedziałem co wiedziałem już mu wcześniej. dwudziestego ósmego już będziemy mieli okazję skrzyżować ręce, walczę o łzy Mirka, <laughs> siano fajnie, pierwszorzędne, ale łzy Mirka to są ważne.
Mhm. To na koniec zaproś naszych widzów do oglądania sobotniej gali.
Słuchajcie, serdecznie zapraszam przed telewizory. Wykupujcie pay-per-view z mojego reflingu. Refling będzie na Instagramie Denis Podłoga Labryga. Całość przeznaczymy na cele charytatywne, wszystko zadokumentuję i puszczę.
Dzięki bardzo.
Pozdro, siema.
Wow, słuchajcie, co tutaj się działo? Naprawdę jestem zszokowany mocną ilością dymów, jaka zadziała się na dzisiejszej konferencji. Wszystko już zwinięte, konferencja za nami, my czekamy teraz na galę, a wy piszcie w komentarzach, jak podobała wam się relacja. No i pamiętajcie, M G N, najlepsze suple. Pozdro. No i zapraszamy na naszą grupę na Facebooku, link znajdziecie w opisie.